Cześć wszystkim, Piotrek z tej strony, robicie Siema, jak to woli. A dzisiaj dalej sobie lecimy z kolejną misją. Zobaczymy, co nas tam czeka.
I always knew he was resourceful.
Chyba niedługo będziemy w tych laboratoriach jakieś. Nie wiem, czy to nie jest gdzieś tutaj już. No ale poczekamy, zobaczymy. Jest dość późna godzina, dlatego tak na szybko dla was nagram ten odcinek, bo już jest po pierwszej. Już mi się, nie ukrywam, trochę oczy zamykają, ale czego się nie robi dla widzów. No dobra, teraz się szybko załaduję. Mam nadzieję. Przypominam, że planuję na 400 subskrypcji Q&A. Jeśli możecie, to wbijajcie do mojego posta. Tam w komentarzach piszcie pytania, na które chcecie, żebym odpowiedział. Jeśli tylko tam będzie 400 subskrypcji lub no ciut nawet poniżej, bo to mi nieraz po prostu ucina, to wtedy zrobię tam jakiegoś Q&A dla was nagram. No dobra. Dobra, lecimy z tematem. Aha, czyli co? Musimy iść po te bronie i po te inne rzeczy. Dobra. Czekaj, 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 czekaj. O ja. No znowu źle poszedłem. Sorry, nie ten zakręt. Tu jest. O, kwatera, dobra. To idę dobrze.
Secure the area, wait for the engineers. We'll pass your orders to Lieutenant, sir.
Dobra, dawaj mi te papiery i idę już grać, bo...
I just got an urgent message from the USA. You're told to follow Deathshead's U-boat immediately. As you know, the man should be in Norway, and we sure as hell don't want to lose track of him again. So, resupply, heal up and board that jeep. You can read the file on your way to the airfield.
Dobra. Dzięki. Aha, to jeszcze muszę wziąć ten... O, to tutaj. No dobra, już wezmę tę adrenalinę, czy to tam jest.
Dobra, teraz broń. Jaką tu broń weźmiemy?
BJ, I just finished preparing your gear for the mission in Norway.
Dobra, weźmiemy. Teraz drugi rodzaj broni weźmiemy. Zobaczymy, co tam
Both of these loadouts should do the job.
będzie. Dobra, nie chcę mi się już.
All right, you're all set. Get on, Captain.
O, poniżej 2 minut, hurra. Żebym tak każdą rundę mógł skończyć. Bo wtedy w jednym filmie miał całą grę. Tu chyba musimy jakąś misyjkę. Dobra, lecimy z tematem. O, dobrze pamiętałem w miarę, ale... No kurczę, no to. Dobra, tutaj troszeczkę się zaszalejemy. O kurczę. Aśmy se zaszaleli. No to miała być cicha misja. Dawaj, tego wezmę. Dziękuję. Okej. Dobra. Wkurzało mnie to trzaski. Dobra.
Czekaj. Gdzieś można wejść. Aha, myślałem, że oni tutaj... Zaraz zobaczymy. To może się przydać. Zobaczymy. Okej. O kurczę. Ale mnie przemienili. Czekaj. Ale gdzieś tu było jeszcze, były te... To chyba były te jeszcze. Tu albo tam. O nie. To tam... Wydawało mi się, że gdzieś tu jeszcze były teczki. No, dobra. Skubany, jeszcze mnie. O, o!
O. O kurczę. Dobra. Uuu, nie jest dobrze, nie jest dobrze. O, jest dobra. Jest ciutkę lepiej. Kurczę. Dobra. Tutaj. Ciekawe, czy wybuchnie. O, szkoda. Dobra, sobie zapiszę na wszelki wypadek. Teraz gdzie tu? Dobra. Sobie będę po... Fajnie. Aha. Dobra, myślałem, że gdzieś tu jeszcze jakieś... Dobra, amunicji tu nie ma. O. Dobra, teraz co to? Otwieramy tu.
O, to... Aha, to jest ten. O, to tylko... Góra. Okej. Okej. Ups. Coś z życiami jest kruchą. Dobra. Dobra. Już tu jestem. Dobra. Udało się. Dobra. Ja już idę spać. Już jest późno. Co, widzimy się w kolejnym odcinku. Przypominam o moim Q&A i mówię, jeśli chcecie, bym ja zrobił, to jeśli nie subujecie, to subujcie mój kanał, lajkujcie, komentujcie i piszcie w komentarzach w moim poście, gdzie link znajdziecie w opisie filmu, pytania i będzie cacy. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć.